Cześć, Adonisie. Jeśli to oglądasz, to znaczy, że osiągnąłeś coś, czego pewnie nie rozumie większość ludzi. Coś, co czyni cię innym, mój synu. Ale niestety to początek twojej drogi. Adonis, i wiedz jedno. Jesteś na właściwej ścieżce. Twoja moc nie jest przypadkiem, synu. Twoje ciało zaczyna się dostosowywać. Twoje geny ewoluują. Furia, którą nosisz w sobie, nie jest tylko twoim darem, ale również twoim przekleństwem. Jeśli ją ujarzmisz, jeśli będziesz ją szlifował z rozwagą, stanie się twoją największą bronią. A może nawet czymś więcej. Czymś, co ludzie kiedyś uznaliby za boskie. Zresztą już chyba ci to kiedyś mówiłem, prawda? Ale na pewno już zauważyłeś, że to nie jest tylko dla ciebie. Ta krew ma potencjał. Możesz ją rozszczepiać. Możesz dawać innym fragmenty siebie. Tworzyć kogoś podobnego do ciebie. Ale pamiętaj, Adonis, nikt nigdy nie będzie tobą. Każdy, kogo obdarzysz częścią tej siły, zawsze będzie od ciebie słabszy. Lojalny, może nawet fanatycznie oddany, ale nigdy równy. To nie jest coś, czym można szastać. Nie można rozdawać swojej potęgi, jakby była niczym. Każdy, kto ją otrzyma, stanie się częścią ciebie. Ale jeśli nie będziesz uważał, może stać się również twoim przekleństwem. Wiem, że Rax jest gdzieś obok i pewnie znowu próbuje cię manipulować. On zawsze taki był. Nie próbuj go zmieniać, absolutnie. Nie walcz z tym, kim jest, bo on się nie zmieni. Ale obserwuj go uważnie. Jeśli jego ruchy stają się chaotyczne, jeśli zaczyna się śpieszyć, to znaczy, że się boi. A jeśli się boi, to znaczy, że na horyzoncie pojawiło się coś znacznie większego niż on. Co do Klausa, jeśli nawet go pokonam, nie myśl, że to koniec. Klaus nie był jedynym. Był na szczycie góry lodowej. Ale to, co się pod nią kryło, mogło być jeszcze gorsze. Prawdopodobnie ukrywał prawdę przed innymi. Chciał to zagarnąć dla siebie. Jeśli teraz Rax działa coraz szybciej, to może oznaczać, że ktoś inny już się o tobie dowiedział. A jeśli wiedzą, że istniejesz, będą chcieli cię posiąść. A, i jeszcze jedno, synu. Jeżeli chodzi o furię. Wiem, że je słyszysz. Wiem, że widzisz obrazy osób, których już nie ma.